Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Prayklif House i dzisiaj będziemy grali w BUNKR Challenge. I ten oto prąd... Nie, jak to się nazywa?
E, Simon też. Nie wiem.
Simon, X X X Simon i tak dalej. Ym, opowie wam y, zasady BUNKR Challenge. To jest chyba pierwszy na całym YouTubie. Jak, jak napisałem BUNKR Challenge na YouTubie, to wyskoczyły jakieś golfy.
No.
I grali w te takie piłeczki.
Serio?
No dobra, wytłumacz zasady, Oskar.
E, tutaj są takie koce i z tego robimy sobie jakiś domek, który będzie bunkrem.
No dobra, ja wytłumaczę, bo on nie umie. Robimy po prostu bunkr z poduszki, koca, poduszki, drugiej poduszki i lampki i krzesła. Kto zrobi lepszy bunkr, ten wygrywa, a kto przeg- ten, kto przegra, musi przez minutę trzymać dwie kostki lodu w swojej łapce. Albo może sobie wybrać w dwóch rękach po jednej kostce, ale ja bym tego nie wybierał. No dobra, no to pokażemy nasze przedmioty do bunkru.
Oryginalna lampka i oryginalny statyw.
To jest... No, nie, to nie jest statyw. Tutaj mamy taką... Nie powiem jaką lampkę. To jest Oskara. To jest Oskara. Wyposażenie budowlane, a tutaj jest moje wyposażenie.
Ja mam chyba mniejszy kot, co nie?
No chyba. Tutaj mamy lampkę zieloną, poduszkę, tą samą i krzesło też ten sam.
Tylko że...
No więc my już kończymy nasze bunkry, a potem przechodzimy do oceniania. Więc możecie już zalajkować filmik, albo jeśli to już zrobiliście na początku. Mój domek jest już skończony, tylko że jest jeden minus. Latarka się rozdupczyła. No, ładowałem ją chyba półtorej godziny, ale nie, musiała się wyładować. No. Więc dobra.
Serio?
No.
Myślałem, że się popsuło.
Nie popsuła się. Rozładowała się. A specjalnie przed odcinkiem jeszcze ładowałem. No dobra. Więc ja już robię efekty końcowe mojego domku, więc zapraszam do oglądania domków. Bunkier Praykliffa.
To się
Bunkier Prona.
Kogo?
P- Prona.
Simona.
Simona, no przepraszam bardzo, trawka kurde w bunkrze. No. No i tak by to wyglądało. Będzie mój bunkier. Czekajcie, wejdę. Cześć, to jest mój bunkier. Bardzo wszechstronny i wygodny. Polecam. Ale tu ciasno.
Oryginalny.
No dobra. Ała, ała, nie wyjdę z tego, mój kręgosłup!
Zawalać się bunkier.
A, mój bunkier!
<laughs> Jezu.
<laughs> Moja dupa jest za duża, chociaż jest tak... Nieważne. A! Wychodzę.
No nie dziw się, to jest bunkier.
Mój bunkru!
Musi być ciasno.
No dobra, teraz bunkier Oskara.
Dobra. No ja chyba wygram, powiem ci.
Ale to fajnie wygląda z tej strony, to z tej strony...
Ja tu nie wejdę.
No dobra, Oskar już tu prawie weszedł. Może i nie całym ciałem.
Ej, patrz, tutaj jest, tutaj jest zasuwane takie.
Czekajcie, ja sobie trochę to zmienię, bo ja tu leżę normalnie.
Nie wszedłem, bo mój bunkier jest mniejszy.
Twój bunkier jest mniejszy, no i widzisz, no, no i co się tak śmiałeś, że mój brzydki? No i co, no i co?
Ale bunkier musi być mały.
Niestety moja siostra jednoznacznie wskazała bunkier Oskara, nie wiem czemu, za lepszy.
No bo tam jest jej kocyk chyba. Czy kogo to?
Nie wiem.
Ja jest.
Nie, Malwina, nic nie mów lepiej. Moja siostra coś tam śpiewa, Oskar, chodź. No więc... Kostki lodu, coming.
Dobra. <laughs> Będzie bolało.
Jak, jak mi rękę wypali, to dajcie łapkę.
Co to będzie?
Oskar, odliczać będziesz jakby co. Też masz zadanie. No więc mamy tutaj kostki lodu i trzymamy. Licz je.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt.
Naprawdę boli, widzowie. Jeszcze jak się to przy... Licz szybciej. Dopiero tyle. Ta minuta nie ma końca! Nie polecam. Się za chwilę roztopi, naprawdę. Ale weź się tak nie trząś. Jak z tego kapie, lol! Łamałem kostkę z tego. Bunkrze, nienawidzę cię! Wow!
Ja cię.
Kostki lodu won. No dobra, tak wygląda moja ręka. Łodź się.
Poka.
<laughs> Czerwona.
Do kamery. Ja.
<laughs> Ale no, na początku najbardziej jak te kostki lodu jeszcze nie były ciepłe.
Zabolało?
Bo potem już tak jakby ciepłe się zrobiły. Więc widzowie, jeśli ten filmik da, spodobał ci się, no to włączam outro.
Zostaw.
Cześć!